Cześć serduszko, na tym filmiku nagram wysokości jeszcze o elektrowni, dokładniej o elektrowni wysokości do zmartwychwstania yy, i do wysokości narkozy. Co i jak trzeba zrobić wysokości. Jak, jak jest ta, jak jest ta elektro, elektroda, to ona w sobie ma wysokości dany neuroprzekaźnik. Elektrody się robi wysokości z, z, ten, z, z wapnia wysokości metalicznego, z wapnia metalicznego, metalicznego się robi ten, tą elektrodę. Po elektrolizie, po elektrolizie ten wapno i tak dalej. To na innej, jak, to jak się robi to wapno wysokości, o, o, można zobaczyć wysokości, yy, można zobaczyć, jak się metaliczne robi wapno, to można zobaczyć wysokości na filmiku wysokości ten, yy, no, yy, o zmartwychwstaniu, o zmartwychwstaniu, yy, o, re, o replikatorze, o replikatorze, na Boże Jehowa nauka, o replikatorze, tam to nauczam, robi się ten, ten i wysokości jest, jest ten pojemnik, jest ten pojemnik wysokości, jest ten pojemnik, jest ta elektroda taka, pałka taka, elektroda, później daje się pojemniczek, pojemniczek wysokości się daje. Najlepiej wysokości, żeby to, ten pojemniczek wysokości był te, też z tego, yy, odlany wysokości też i, yy, i wysokości z wysokości yy, ten, w, w, wap, tego, wap, te, te, tego wapna wysokości metalicznego i tego dziurka tam w nim wysokości w tym pojemniczku, że się wsysa tą wodę wysokości, a wodę się, wodę się jaką wsysa do tego pojemniczka, to, to jest wysokości ten, to jest przyjemności, na przykład jak chodzi o neuroprzekaźnik wysokości glutaminian, glu, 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 gabę, gabę, najpierw z gaby neuroprzekaźnik, gabę się daje, daje się azot wysokości ten, azot ten, azot z wodorem, azot z wodorem, można też dać wysokości ten, no, ten, no, jak się to nazywa? No, można dać też i wysokości ten, yy, amoniak, amoniak, azot z trzema, trzema wodorami, azot z trzema wodorami, ale azot z wodorem jest najlepszy. Chyba amoniak lepiej, bo azot z wodorem, jak jest neuroprzekaźnik, jak jest atom wysokości azot, to azot, ten wodór łączy się z góry wysokości, to musi być jednak amoniak, to musi być jednak amoniak z góry, z góry się łączy, drugi, pierwszy, a, pierwszy wysokości, a, azot wysokości z trzema wodorami to jest amoniak, pierwszy azot się łączy z góry wysokości, jak jest od płaskiej, na płaską stronę się patrzysz, z prawej strony się przyłącza wodór i na dole się przyłącza wodór, a z lewej strony jest wolny wysokości, wolny wysokości ten, wolny wysokości atom, atom wysokości azotu, wysokości bez wodoru, bez wodoru. No i tak to wygląda. I jeszcze tam się daje, tam się daje te neuroprzekaźniki, azot, azot, azot i, i daje się ten azot wysokości z, Azot wysokości, no ten, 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 ten azot trójwartościowy, azot, azot z trzema wodorami się daje, czyli amoniak, amoniak i daje się jeszcze trochę litu, trochę litu i te, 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 taką zawiesinę wysokości i, i to jest jak, jakiejś wysokości, grubości wysokości jakiegoś, jakiegoś wysokości centymetra wysokości ta, ten pojemniczek, pojemniczek i za pojemniczkiem robi się jak glutaminianiec, to robi się mil, ten szczątkowy wysokości jeszcze, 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 jeszcze się kreśli się tam, wysokości kreskę się robi i kreski na zewnątrz się robi wysokości i robi się wysokości milimetrowe wysokości ten, długość milimetr, milimetra wysokości, czy pół, pół milimetra się robi grubości wysokości e, tego, e, tego wysokości ten, e, no, e, wapnia wysokości metalicznego, metalicznego, wapnia metalicznego. Tak samo jak glin, glin to jest, a metaliczny glin to jest wysokości aluminium, aluminium. No tak samo wapno wysokości i metaliczne wysokości, a y, wapno wysokości to jest, to, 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 to jest, e, można to nazwać jakoś, ale to, to, to wapno metaliczne, wapno metaliczne po prostu. Wapno metaliczne. <clears throat> No i tak najprościej będzie najprościej. No, no, no. I tak to wygląda, i tak to wygląda. A do drugiego, drugi neuroprzekaźnik człowieka to jest, to jest wysokości yy, glutaminian. Glutaminian też od, to jest od drugiej od seksualności, od, też od seksualności. GABA jest od seksualności, glutaminian też jest od seksualności człowieka. I, pój-, i wysokości taką samą elektrodę, tylko w środku wysokości zamiast wysokości gluta, GABA to glutaminian trzeba dać, dać wysokości i każdą tą elektrodę na końcu, na końcu, tak z boku wysokości ten, podzielić na siedem kresek, bo receptorek się dzieli na siedem receptorków wysokości. Każdego neuroprzekaźnika jest siedem re-, receptorków wysokości w rzędzie. siedem receptorków. I to będzie oddziaływało na mózg, jak się przyłoży do mu-, do, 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 do czaszki. No. I to jest różnica, jak oddziaływanie będzie wysokości, jak dam od azotu wysokości ten, z prawej strony, że jest ten wodór, a wysokości a, a, azotu, a z lewej strony nie ma tego wodoru. Azot, a z lewej strony nie ma tego, tego wodoru wysokości jednego, bo są tylko trzy atomy przyłączone wysokości do tego. Bo taki atom jest płaski, taki, z góra dół, lewa, prawa wysokości. Z prawej wysokości będzie wodór i z góry i z dołu, a z lewej strony nie będzie wodoru. To jest różnica, jak się przyłoży wysokości, bo to całkowicie inne oddziaływanie. No, tak to wygląda. I tutaj wysokości taką, i, i, i tak po kolei neuroprzekaźniki. Następny neuroprzekaźnik wielkości to jest, to jest wysokości acetylocholina, acetylocholina, później jest wysokości dopamina, dopamina też do tego dać dopaminę wysokości Ten amoniak, amoniak wysokości, dopamina, amoniak wysokości i, i wysokości lit i, i trochę litu do tego pojemniczka wysokości przy następnej elektrodzie, też podzielona wysokości na siedem, siedem kresek zrobić wysokości z boku wysokości tej elektrody wysokości, co do mózgu przy, przykłada się wysokości siedem kresek takich zrobić wysokości, naciąć, naciąć wysokości na siedem receptorków, żeby to, te, do, do, do dopaminy działało. I, i grubo, a, ale każda grubość musi być o pół milimetra grubszy wysokości, na końcu wysokości tego azotu, te, tego wapnia metali, metalicznego wysokości. Pierwsza elektroda miała pół milimetra, dru, druga glutaminian ma wysokości trzy milimetr wysokości, trzecia acetylocholina ma wysokości milimetr i pół wysokości, czwarta ma, ma wysokości dwa milimetry, czyli dopamina ma dwa milimetry, jeszcze jest wysokości, później po dopaminie jest wysokości noradrenalina, noradrenalina, później jest serotonina i później jest testosteron się daje wysokości. To są, to są siedem neuroprzekaźników człowieka. I takie siedem elektrod wysokości i się przykłada właśnie, właśnie od azotu, jak, jak to, to wysokości z lewej strony mu, y, czaszki i tu też kierunki wysokości trzeba pamiętać. Y, Jak odlew robicie tej, tych elektrod, wszystko, żeby to się zgadzało, wysokości, kierunki, wszystko się musi się zgadzać. Że robisz wysokości do, do północy, do północy robisz odlew. Do północy robisz odlew. To z prawej strony masz wysokości ten, albo odwrotnie, z lewej strony masz, ale nie, jak do północy robisz wysokości, to u, u mnie w Polsce tak, tak będzie, że z prawej strony jest ten wodór wysokości, a z lewej strony nie ma tego azotu lub wodoru. No, no i tak to wygląda. To z prawej strony jak przykładasz wysokość, z lewej strony jak przykładasz, to masz ten, ten, masz ten wysokości wodór, masz ten wodór, to się robi, to wysokości ten, usypia się człowieka, usypia się człowieka, jak włączysz te elektrody. No to narkoza jest, to narkoza jest. I to na wszystkich działa narkoza bezpośrednio, te kosmici usypiają, te kosmici usypiają. I to jest narkoza, i to jest narkoza wysokości, no że usypiasz człowieka, usypiasz człowieka, no <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. Wysokości. Tak to wygląda, tak to wygląda. Yy, no co tu chciałem powiedzieć jeszcze. Yy, no, na odpowiednie naświetlaniem można też i powstrzymać, żeby, żeby widział wysokości, żeby czuł wszystko wysokości, a żeby się ruszać nie mógł, żeby patrzeć nie mógł, można naświetlić, tak, bo jak się naświetla i ten, i ten, i ten wysokości wodór, wysokości pod wpływem prądu, wysokości jak się naświetla, bo się podłącza pod prąd, on się obraca i grawitację, grawitację silną bardzo prze, te, przekazuje wysokości z tego, z tego wysokości, z tego magnezu wysokości niemetalicznego, metali, metalicznego, z wapnia metalicznego bardzo dużo grawitacja jest przekazana, uwarunkowana wysokości tymi neuroprzekaźnikami, że działa to grawitacyjnie wysokości w te rejony mózgu, gdzie są te neuroprzekaźniki, te neuroprzekaźniki.
To działa to na neuroprzekaźnik. Jak, jak neuroprzekaźnik ma na przykład C O, C O, to to O zaczyna się obracać. Jak to O zaczyna się obracać szybciej niż, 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 niż trzeba, bo się naświetla wysokości, to, to daje się, dodaje się napięcia wysokości i wszystkiego się dodaje i grawitacja po, pobudza wysokości ten, obr-, obrót grawitacyjny pobudza wysokości ten, ta, tamten, tamten wysokości neuroprzekaźnik z, te, z tej elektrody wysokości zaczyna się obracać te, te wysokości C, C O na przykład było C O wysokości, N H, N H, N H dwa, N H dwa, to te, te, te H dwa, te, te, te dwa, dwa razy H się zaczynają obracać, to już informacja się nie przekazuje, że jest to za duże, za, zaburzona wysokość przekaz informacji wysokości, bo to się obracało jeden, jedna sek-, jedna sekund, jeden, jeden raz na sekundę, a tak się obraca trzy razy na sekundę. I wysokości taka inna informacja jest przekazana, że tego człowiek już nie odczytuje wysokości, no jest zaburzona, informacja się nie, przy, nie, nie przesyła, informacja się nie przesyła. No, nie przesyła wysokości i przy normalnym, a funkcjonuje normalnie, a funkcjonuje normalnie wysokości, ten, ten mózg funkcjonuje normalnie, ale informacja się nie przesyła, to jesteś uspany, jesteś uspany, jesteś uspany. No i tak to wygląda, i tak to wygląda. Aby coś, jak przyłożysz z prawej strony, tam by coś do azotu, by coś, gdzie, gdzie by coś nie ma, nie ma by coś tego, te, te, tego, tego, te, tego, tego wodoru wysokości, to znowu się robi zmartwychwstanie, zmartwychwstanie. Napięcie lekko pobudzi wysokości neuroprzekaźniki, że prąd się wyzwoli napięciem wysokości te neuroprzekaźniki wysokości i grawitacją się przekaże wysokości siła grawitacji, że poruszy neuroprzekaźniki i informacja się już przekaże. No, tak, taką jak naświetlacz wysokości z tych elektrod wysokości, bo, bo jak zmartwychwstanie się robi, to z komputera się skwarka wysokości pamięci ludzkiej, naświetla się, elektrody się podpina wysokości przez jakieś pięć do dziesięciu sekund wysokości i informacja się przekazuje wysokości na twoje, na nowego ciała wysokości neuroprzekaźniki, neuroprzekaźniki i jest, następuje zmartwychwstanie i następuje zmartwychwstanie. Tak to wygląda, tak to wygląda. <clears throat> No. Że twoja świadomość się obudzi w nowym ciele. No, stara wysokości i, te, i tyle, i tyle. I tak następuje zmartwychwstanie. Bo to napięciem wysokości, silnym napięciem i silną grawitacją lekko się pobudzi. Napięciem, tu oczywiście napięciem wtedy bardziej pobudza, ale też i uwarunkowana jest grawitacja, że pobudzi wysokość ten i to, i ten, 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 i ten, ten neuroprzekaźniku, ten, ten, ta informacja będzie przekazana, jak, jak, jaka jest na elektrodach, taka będzie wysokości w receptorkach się wysokości odłoży wysokości informacja. No i tak to wygląda, tak to wygląda. Co tu jeszcze ciekawego o tym mogę opowiedzieć? Eee, eee...
Co tu jeszcze ciekawego bym o tym mówił? Aha, wykresy i tak samo te, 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 te diody są wykresy wysokości, jak robicie E E G wysokości, to już będzie wysokości, jest siedem kresek na E E G, jak robisz siedem w uwarunkowań ten, to każdy w siedem jeszcze będzie można na siedem roz, roz, rozłożyć wysokości ten, na siedem tych receptorków, a każdy jest, bo każdy neuroprzekaźnik ma siedem receptorków, a każdy jest za coś innego, za inną choróbsko odpowiedzialny. Ka-, ka-, każdy się, w każ-, w każdym tym receptorku się odejmuje na przykład neuroprzekaźnik wysokości, jak jest inne choróbsko i tak dalej, to wszystko będzie można zbadać, kto co w jakim stanie jest i tak dalej, i tak dalej. No i śmiertelność wysokości można po-, po-, zbadać wysokości, no czy mózg, czy jest dotlenienie, nie dotlenienie, będzie tylko później te wyniki rozpoznawać wysokości co do przyczyny ciała, wysokości, jakie, jaka choroba następuje i neurologiczna tak samo, no, a wszystkie choroby są neurologi-, neurologiczne, bo za grzechy wysokości jest. Za, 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 grzechy, za grzechy jest choróbsko. No i tak to wygląda, i tak to wygląda. No to tyle, to tyle. Buźka, buźka. No, tu trochę opowiem o elektrodach do zmartwychwstania, jak się je robi. Jak się robi i jak służą wysokości, do czego służą. Najpierw do czego służą. Mogą służyć wysokości do usypiania człowieka, do usypiania, do narkozy robienia, albo wysokości do wcielania wysokości du-, duszy wysokości. Yy, wcielania duszy wysokości do nowego ciała. No bo to one, te elektrody wysokości oddziałują na, na synapsy, na synapsy i tak dalej, tak, tak, tak to wygląda. No, buźka, buźka. No, nie inaczej, nie inaczej. Yy, no, a te elektrody, no to tak na synapsy oddziałują wysokości, można usypiać albo ten, albo zmartwychwstawać. Można też i E E G sobie polepszyć wyniki, wykresy E E G, żeby widoczność jest lepsza wysokości wszystkich, na, na jakim receptorku coś odgrywa, coś się odgrywa na jakim neuroprzekaźniku, a jest siedem neuroprzekaźników, GABA, glutaminian, noradrenalina, dopamina, yy, acetylcholina, serotonina, serotonina, serotonina i przyjemności testosteron. No i tak to wygląda. No dobrze, to już powiem wysokości, jak się usypia. Jak naświetlać wysokości, żeby usypiać wysokości ludzi. No, to wysokość jak jest, jak, jak jest wysokości receptorek i rzędu jest na przykład sto neuroprzekaźników w nim, czy tam jest ich chyba tysiąc dwieście wysokości tych neuroprzekaźników, jak zdrowy człowiek, tysiąc dwieście ich jest, jak zdrowy człowiek. To przyjemności one mają wysokości końcóweczki, wysokości te neuroprzekaźniki. Na przykład N, N O jest, N O. To z boku, to z boku się atom ujdzie, O. Ale z dołu, góry lub lewej, prawej wysokości jak się ujdzie, na przykład C H, C H jak jest wysokości w, A, w tym neuroprzekaźniku, z, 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 z lewej lub Z góry lub z dołu, z lewej lub prawej strony, jeśli się jest C H, to to H, H wysokości krąży wokół siebie i ono rozpromienić może energię wysokości przechodzącą przez receptorek. Przez receptorek. Jak się w ruch wprawi to, to H, to tak, to tak to bywa wysokości. A w ruch, żeby wprawić H grawitacyjnie można, grawitacyjnie można, grawitacyjnie można w mózgu wysokości, to wysokości trzeba zrobić, zrobić wysokości elektrodę, elektrodę z, z wapnia, z wapnia, niemetalicznego z wapnia, to tam na, nagry, mam chyba dwa filmiki, jak uzyskać niemetalicznego wapnia, na Boże Jehowa i nauka, na Boże Jehowa nauka i Boże Jehowa tato. To, tam są chyba dwa filmiki takie. To przyjemności, ja tu powiem wysokości, to trzeba wysokości ten, no, yy, wap, wapno u, u, uwęglone, uwęglone doprowadzić do podwójnego uwęglowania, że jest C dwa, dwa, yy, wapno to chyba, to by, to chyba yy, wapno C A, C A, chyba wapno jest C A, C A i C A, C dwa i, i C A, C A. No to jest wapno wysokości, wapno i dwa, dwa atomy wodoru trzeba doprowadzić, to się robi tak, że to wapno węglone wysokości robi się wysokości, no ten od, octem się zalewa, octem się zalewa i się węgluje wtedy i trzyma się elektrody albo na miedzi, na miedzi, żelazie, albo na magnezie, to już nie wiem, wysokości, elektrodę się trzyma wysokości i ona rozwala ten, ten atom wysokości, ten atom, atom przyjemności, ten yy, no, no, na miedzi albo na żelazie wysokości elektrodę. Tak, taką wysokość do rozwalenia wysokości tego C, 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 C dwa, C A, C A, dwu, dwu, dwuwęglanu wysokości wapnia, rozwaleniu, rozwaleniu i to rozwala i zostaje samo C, C A, wapń, zostaje sam wapń, C A, C A zostaje samo. No. I to C A odkłada się na elektrodzie wysokości najprawdopodobniej z, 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 ten, z, z magnezu, z magnezu, bo magnez łączy się z C A. No i tam wysokość już jest, im dłużej to trwa, to ten, ten, to odkładanie wysokości i dostarcza się wysokość wapnia, to wystarczy dostarczać wapnia wysokości, dodawać octu i odmagnesowywać, i, i, i od, od, od wysokości węglać, i odwęglać wysokości ten wapień. No i tak elektroda powstaje, elektroda powstaje i tym, im grubsza elektroda, ty, elektroda, tym lepiej, tym lepiej. Musi mieć grubość co najmniej receptorka, receptorka, receptorka.
No i wysokości robi się elektrodę z tego C A. Taka długa, taka długa, taka długa. Później jest pojemnik wysokości, też o, y, boki pojemnika są, są wysokości też C A, C A, bo to C A się skrabuje wysokości, później odlewy się robi tego samego C A. No, zeskrabuje się z tego elektrody i robi odlewy z tego C A. Tak to, to podpowiadam. To robi się wysokości tak, taki dziesięciocentymetrowy czy czterowej wysokości ten elektrodę. Później, później do góry na tej dziesięciocentymetrowej jest pojemnik wysokości. Te też obudowa jest C A tego pojemnika. I dalej jest wysokości na wysokości glutaminie jest milimetr wysokości dalej C A. Później jest wysokości na, na wysokości glutaminie dwa milimetry. Później na a, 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 a noradrenalinie jest trzy milimetry, na dopaminie jest cztery milimetry, na noradrenalinie jest pięć milimetrów, na serotoninie, na, na, na serotoninie jest sześć, sześć milimetrów i siedem milimetrów jest wysokości na testosteronie. No, na, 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 na nadwyżka wysokość tego, a w tym pojemniku uiszcza się wysokość właśnie, żeby usypiać, żeby usypiać wysokości, uiszcza się wysokości amoniak, amoniak, bo to jest N, N H trzy, amoniak to jest N H trzy, czyli z boku się atomu przyłączą wysokości ten, yy, dwa, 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 dwa wodory, wodory wysokości i wysokości trzeciej wysokości przyłączy się wysokości do, a z lewej, z prawej, z góry, z dołu, chyba z dołu przyłączy się wysokości ten, no, no, ten wodór, ten wodór. I tu jest pół, jest półprzewodnikiem wysokości ten, no, że w jedną stronę przewodzi się prąd. To trzeba uzyskać tak właśnie, tak ułożyć wysokości od, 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 od słońca wysokości ten, od słońca to zależy, czy z prawa, czy, czy z północy, czy do południa, od południa do północy, od wschodu do zachodu wysokości dobrze ułożyć człowieka i go naświetlać wysokości, w odpowiedni, w mózg wysokości, na mózg wysokości i przyjemności ten, no czy z przodu, czy z tyłu, czy, ale to do, do kierunku słońca zależy wysokości, tak. No, do magnetyzmu Ziemi, do magnetyzmu Ziemi to, to się uiszcza. Do, do kierunku wysokości, kierunku świata, do kierunku świata. No, to żeby ten, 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 a, a ten wysokości azot, amoniak z azotem, z, z trzema, z trzema azot, z trzema tymi, no, wodorami, uiścił się dobrze wysokości przewodząco wysokości. Do mózgu wysokości wodorem musi być uiszczony. Do mózgu wodorem. I wtedy, i wtedy wysokości on obraca się i tam do tego się daje wysokości lit, daje, lit wysokości, daje się lit, daje się lit, do tego pojemnika też się daje lit, lit daje się i te siedem neuroprzekaźników daje się człowieka. No, do, do, bo to jest też siedem elektrod, do siedem elektrod, do pierwszej się daje glutaminian, do drugiej daje się, daje się wysokości ten yy, gabę, do trzeciej noradrenalinę, do czwartej dopaminę i tak dalej, i tak dalej. Do tego pojemnika się daje wysokości.
I to jest odpowiedni wysokości, jaki tam jest neuroprzekaźnik w tym pojemniku, na przykład G A B wysokości, to od seksualności wysokości i to można pobierać wysokość, usypiać wysokości seksualność człowieka. Można usypiać seksualność człowieka. I z tego można zrobić elektromagnes. Elektromagnes można z tego zrobić wysokości, <clears throat> no, z, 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 to nawinąć tu jeszcze może uzwojenie wysokości na nie, na nie, żeby elektromagnes zrobić. No można spróbować tak, to i tak najsprawniej będzie, najsilniejsze pole magnetyczne się uzyska. No bo by i grawitacyjne, i grawitacyjne, bo wysokości ten, yy, no, yy, czy podłączyć pod prąd te, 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 te elektrody, to już tak nie wiem, wysokości. Yy, no bo wysokości, ten magnes, wapno wysokości, to samo wapno ma bardzo dużo, dużą grawitację, ma bardzo dużą grawitację wapno. No i w mózgu też, w neuronach jest, jest wapno wysokości. To ujścia się do długości mózgu, przesmyk, przesmyk, przesmyk wysokości ten, przesmyk wysokości synapsowy, tam gdzie są te neuroprzekaźniki, tam gdzie jest ten pojemnik i wysokości znowu kawałek nerwa wysokości, te dwa milimetry wysokości wapnia wysokości. No i ujścia się do, do, do mózgu, do receptorków, do receptorków. I jeszcze kreślić można wysokości te, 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 ale to tak już nie wiem, po co kreślenia te receptorki, te, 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 te wysokości, no, te, te elektrody wysokości. Do, do, do długości wysokości receptor, ten synapsy, synapsy, do długości synapsy odległości i powielić wysokości tą wielkość synaps i nanieść te powielenie na wielkości synaps na wysokości ten, na ten, na ten, ten wapń, na ten wapń, na ten wapń. <clears throat> No. Tak to wygląda, tak to wygląda. No i tak się naświetla i wysokości, a tutaj wysokości ten obrotowy musi być wysokości ten, ten azot z wodorem yy, obrotowy, żeby przeniosła się obrotowa energia wysokości i temperaturowa energia się przeniosła, obrotowa wysokości i tak dalej, i magnetyczna wysokości, i wysokości grawitacyjna, bo ma też dużo magnetyzm wysokości, ma taki wapń wysokości, ogromny magnetyzm. No i wysokości ten, i wysokości te receptorki, wysokości jak są synapsy, to jak są synapsy, synapsy wysokości między nerwem a nerwem wysokości jest synapsa, szczelina synaptyczna, to tam są jeszcze tysiąc dwieście neuroprzekaźników około, to przyjemności one zaczynają się te końcówki C H kręcić i energia się wysokości przekazu wysokości wytrąca, informacja nie płynie wysokości, informacja nie płynie, a jak się zmartwychwstaje, to samo C H jest potrzebne, to samo C H, bo N H, to samo N H jest potrzebne, N H jest, to jest hormon znowu ścieka, to N, nie N H, tak, to tak nie, to jest N, normalny hormon, N, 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 C, N C myślałem, że ścieka, a tu jest N H, to N H samo wysokości z boku jest łączone wysokości do atomu, ten, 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 ten w, Wodór i wysokości poprawia się przepływalność grawitacyjna. Poprawia się, zwiększa się grawitacja wysokości w syropie N N H, zwiększa się grawitacja. No, buźka, buźka i tak to wygląda. No to do, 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 do receptorku się daje, do tej, do tej miski daje się neuroprzekaźnik, ten neuroprzekaźnik, azot, azot z wysokości, amoniak, amoniak, no trój, trójwodoro, azot, azotan, trójwodoroazotan. I przyjemności ten lit, i lit, i lit. No i tak to wygląda, i tak to wygląda. No i to, to są te oddziaływania wysokości, tak to wygląda. A E E G, E E G to i tak pochwytywane wysokości bodźce z E E G, E E G przepływ prądu wysokości, jakie jest wysokości przepływ prądu i impulsy, takie receptory, e, ten zrobić wysokości, receptorek wysokości z tych, z tych, z tych, z tych, z tych i wysokości N C, N C, N C, tylko w drugą stronę, a w drugą stronę obrócone to H musi być do, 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 do południa, do południa, a, a do, nie do, nie do, do, do mózgu, tylko od mózgu wysokości do, to H ułożone od mózgu do, do, do diody, do diody, to wysokości odbiera się E E G wysokości, wtedy można mierzyć wysokość E E G natlenienia mózgu. Natlenienie mózgu i inne wysokości wartości E E G też wychodzą. Wtedy dokładniej, dokładniej wysokości. No. I tak to wygląda, i tak to wygląda. Co tu jeszcze bym chciał? No to, a to żeby na pasku, gdzie najpierw się robi, robi zwyczajne wysokości naświetlanie poprzez magnes wysokości odbioru wysokości informacji przez napięcie wysokości samo, samo wysokości, czy tam może jakieś inne wysokości, jakiś inny elektromagnes wysokości, to wysokości ten, tych siedem wysokości głównych wysokości tych, no, pasm wysokości i to, to pasmo, gdzie, gdzie wysokości jak wstrzymasz oddech, spada amplituda, czy się zwiększa jakaś amplituda, to wszystko mierzy wysokości na tym paśmie wysokości. Spadek amplitudy to jest niedotlenienie, a wzrost amplitudy to jest przerażenie z niedotlenienia. No i to, i to jest różnica wysokości. No i a w, a w szpitalu przerażenie z niedotlenienia liczą wysokości, jak mówią, że jest niedotleniony mózg. Tak najprawdopodobniej wysokości. A nie niedotlenienie, wzrost amplitudy. Zamiast spadek jej.
Firma gwarantuje stabilne całoroczne
A może i spadek, może, bo to widać, co to może być. Wtedy, wtedy, wtedy jest to widoczne. Spadek czy wzrost ten przerażenie wysokości, to wszystko jest widoczne wtedy. Na testosteronie jest przeraż, przerażenie wysokości, może być wysokości, na testosteronie bardziej ten, to będzie wszystko widać, będzie, będzie można zbadać. No to tak, to tak się robi i wysokości, tak się robi elektrody do zmartwychwstania. No, buźka, tylko N H wysokości elektrody do zmartwychwstania i naświetla się wysokości mózg. No, buźka, buźka informacją.
Napięciem i ono kształtuje wysokości przekaz myśli wysokości. No, z komputera wysokości się naświetla wysokości na nowe ciało wysokości, no, umysł wysokości z swojego kwarka duszy i wysokości zmartwychwstanie można zrobić. No bo ty jesteś na kwarku duszy wysokości pamięci, jest pamięć komputera, magnetyzm grawitacyjny kwarek, napięciowy kwarek, temperatury kwarek i pamięć komputera i pamięć człowieka. No i z tego kwarka się naświetla wysokości ten człowieka. No i to tyle, i to tyle, i nic więcej nie trzeba. No tu moc można zwiększyć jeszcze wysokości cewkami, moc można zwiększyć mniej, moc zwiększyć wysokości, więcej, mniej cewek wysokości, moc zwiększyć wysokości przekazu wysokości na ten, no, yy, grawitacji na przykład moc zwiększyć cewkami normalnymi i grawitacyjnymi, i grawitacyjnymi i tak dalej, i tak dalej. To więcej osób się zmartwychwstanie. No, tak to wygląda, tak to wygląda.